Pasmo kultury. Witam Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Kamil Czyżak i zachęcam do oglądania kolejnego odcinka Pasma Kultury. Dzisiaj naszym gościem jest pani Aleksandra Bednarczuk, kierownik Centrum Aktywności Społecznej Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu. Przyczynkiem do naszej rozmowy jest oferta, nowa oferta kursów, sekcji, warsztatów, która już jest do obejrzenia przez wszystkich zainteresowanych. Jest ona dostępna na stronach internetowych, na Facebooku. Natomiast chciałbym się podpytać o parę nowości, o parę ciekawych zagadnień, które są w tej ofercie, ale zanim do szczegółów, to proszę powiedzieć, czy sierpień, połowa sierpnia, pierwsze 10 dni sierpnia to jest ten okres, dobry okres, kiedy publikujemy, informujemy mieszkańców o nowej ofercie.
Tak, jest to bardzo dobry okres, ponieważ większość osób już zakończyła swoje wyjazdy wakacyjne. Powoli przygotowujemy się do nowego roku szkolnego, a tym samym do również innych aktywności, które podejmujemy właśnie w tym okresie, czyli do możliwości rozwijania swoich zainteresowań i zdolności. I dlatego właśnie już w sierpniu wychodzimy z naszą ofertą sekcji artystycznych skierowanych do różnych grup wiekowych, które przygotowaliśmy w Centrum Spotkań Europejskich Światowid. Zapisów dokonujemy właściwie przez okres sierpnia i września, żeby od października właśnie rozpocząć już tą edukację.
To Olu, powiedz, co w tej ofercie, z czego zbudowana jest ta oferta, do kogo adresowana?
Oferta adresowana jest właściwie dla każdej grupy wiekowej. Najmłodszymi uczestnikami naszych zajęć mogą zostać dzieci w wieku 1,5 roku. Dla nich przeznaczone są zajęcia o nazwie Smykosensoryka. Później mamy ofertę zajęć plastycznych i wokalnych dla dzieci od właściwie 5 roku życia, poprzez dzieci szkolne, młodzież, poprzez dorosłych, a kończymy na naszych propozycjach skierowanych wyłącznie dla seniorów.
Czy w tej ofercie znajdziemy jakieś nowości, nowe propozycje, które nie były wcześniej w Światowidzie praktykowane?
Tak, jeszcze jakby nawiążę do tego, co w ogóle mamy w ofercie. Jeśli chodzi o dzieci i młodzież, przygotowaliśmy różnego rodzaju warsztaty artystyczne. Są to warsztaty ogólnoplastyczne, warsztaty malarstwa i rysunku oraz warsztaty tkactwa i rękodzieła artystycznego. Niektóre z tych działań prowadzone są dodatkowo w różnych kategoriach wiekowych, bo wiadomo, że inne umiejętności manualne ma pięciolatek, inne 12- czy 15-latek, w związku z czym dzieci będą miały możliwość rozwijania się i pracy w swoich grupach wiekowych. Przygotowaliśmy również dla dzieci i młodzieży sekcję wokalną, również w kategoriach wiekowych dzieci i młodzież. Jeśli chodzi o osoby dorosłe, do nich skierowana jest sekcja ceramiki, szkła i fusingu, sekcja malarstwa i rysunku oraz sekcja ogólnoplastyczna, a dla seniorów po raz kolejny Działać będzie sekcja wokalna, zespół A w sam raz. I wracając do Twojego pytania, czyli jakie mamy nowości. W tym roku przygotowaliśmy trzy nowe propozycje. Pierwsza z nich skierowana jest właśnie dla tych najmłodszych, czyli smykosensoryka. Zajęcia te prowadzone będą w naszej sali doświadczenia świata. Sala ta wyposażona jest w różnego rodzaju pomoce dydaktyczne stymulujące zmysły najmłodszych. Dzieci będą tam pracować w małych grupach. Będzie to grupa maksymalnie sześcioosobowa, sześcioro dzieci plus opiekunowie i pod okiem doświadczonego instruktora będą właśnie mogły rozwijać swoje zmysły, małą motorykę i będziemy wspomagać ich ogólny rozwój. Kolejna nowa propozycja skierowana jest do dzieci i młodzieży. Są to warsztaty ogólnoplastyczne z elementami języka angielskiego, Art and Craft. Wiadomo, że ten język angielski otacza nas teraz właściwie z każdej strony i jego znajomość jest niezbędna w życiu codziennym. Każda okazja, żeby go szlifować i podnosić swoje kompetencje w tym zakresie jest dobra. W związku z czym właśnie przygotowaliśmy taką sekcję, gdzie dzieci przy twórczej pracy będą poznawać podstawowe zwroty związane właśnie ze sztuką, komunikować się w tym języku, a jednocześnie dobrze się bawić pod względem artystycznym. Ostatnia nowa propozycja skierowana jest dla odmiany do osób dorosłych. Jest to również sekcja ogólnoplastyczna. Większość naszych sekcji jest ukierunkowana bardzo tematycznie i wspomaga rozwój zainteresowań i zdolności w danych dziedzinach, czyli ceramiki, malarstwa, szkła, fusingu. Natomiast jest wiele osób, które nie wiedzą, co chciałyby robić, w czym byłyby najlepsze. Chciałyby łączyć te różne techniki. No i właśnie odpowiedzią na to zapotrzebowanie jest sekcja ogólnoplastyczna. Ona będzie łączyła właśnie te sekcje takie tematyczne, które mamy, czyli ceramikę, fusing, malarstwo, ale będzie jeszcze połączona z elementami grafiki, tkactwa, rękodzieła artystycznego. Także każdy będzie mógł zobaczyć, w czym mu się fajnie pracuje, w czym się sprawdza i jakby szlifować te swoje umiejętności właśnie w tych dziedzinach.
Brzmi to wszystko bardzo ciekawie i teraz stąd moje pytanie, czy przez cały rok, kiedy te sekcje działają, kiedy nawiązują się więzi, przyjaźnie, znajomości, to planujecie, praktykujecie coś takiego, że na sam koniec sezonu danej sekcji czy warsztatów jest później jakiś występ dla publiczności, jakiś wernisaż prac, które powstają na sekcjach?
Tutaj jest różnie, w zależności od sekcji, bo na przykład jeśli chodzi o sekcje skierowane do dzieci, sekcje plastyczne, staramy się eksponować te prace i pokazywać rozwój umiejętności dzieci systematycznie. W Bryle C, w której mieszczą się pracownie plastyczne, mamy specjalną przestrzeń wystawienniczą, w której cyklicznie prezentowane są właśnie prace najmłodszych, dzięki czemu oni mogą się poczuć jak prawdziwi artyści, a rodzice zobaczyć, jak ten rozwój umiejętności przebiega. Jeśli chodzi o sekcję dla dorosłych, jest to, tak jak mówisz, podsumowanie sekcji na koniec sezonu artystycznego i prezentujemy tutaj prace powstałe na wszystkich sekcjach skierowanych dla osób dorosłych. Jeśli chodzi o sekcje wokalne, to tutaj również są występy naszych uczestników. Dzieci z sekcji wokalnej mają koncert na zakończenie edukacji swojej wokalnej. Natomiast nasi seniorzy, którzy właśnie też kształcą się w zakresie wokalu, występują dosyć systematycznie. Tutaj na szczególną uwagę zasługują występy na przeglądzie seniorów Co mi w duszy gra oraz na targach seniora. Występują również na innych dedykowanych właśnie tej grupie wiekowej wydarzeniach.
Mało tego, z tego co kojarzę, nawet jest tam nutka rywalizacji pomiędzy tymi seniorskimi zespołami, bo przecież każdy chce wypaść jak najlepiej.
Oczywiście każdy chce wypaść jak najlepiej, ale fajne jest to, że właśnie w tym wieku ludzie nie siedzą przed telewizorem, tylko chcą się rozwijać artystycznie, chcą występować, są pełni pasji i naprawdę fajne, fajne działania im wychodzą.
To prawda. A czy w tej ofercie znajduje się coś, bo przecież Centrum Kultury Światowid z tego słynie, takie zajęcia i propozycje dla grup zorganizowanych?
Tak, przygotowaliśmy również ofertę dla grup zorganizowanych. Taka twórcza praca wspomaga rozwój dzieci, kontakt ze sztuką jest okazją nie tylko do rozwoju umiejętności takich artystycznych, ale też do integracji grupy. Dlatego nasi instruktorzy przygotowali konkretne propozycje skierowane dla grup przedszkolnych i wczesnoszkolnych i placówki mogą skorzystać z tych konkretnych propozycji przygotowanych przez naszych instruktorów, bądź też możemy przygotować coś pod konkretne zamówienie i oczekiwania.
Tych propozycji jest bardzo dużo. Z pewnością nasi widzowie słuchali uważnie i pewnie wyłapali to wszystko, ale gdyby potrzebowali więcej czasu do namysłu, gdzie znajdziemy informacje o tych wszystkich sekcjach i kursach, warsztatach?
Informacje znajdziemy oczywiście w Centrum Spotkań Europejskich Światowid, na naszej stronie internetowej w zakładce kursy i sekcje, na naszym Facebooku światowidowym. W tym roku otwieramy też specjalny fanpage dedykowany właśnie edukacji artystycznej i wokalnej w Światowidzie, także na tym fanpage'u będą zamieszczane systematycznie wszelkie informacje, zarówno teraz, jeśli chodzi o rozpoczęcie działalności tej sekcji i zapisy, jak i później będzie można obserwować na bieżąco dokumentację fotograficzną, relacje z naszych działań. Jesteśmy w trakcie również przygotowywania ulotek i plakatów, które znajdą Państwo na pewno w całym mieście.
No zwłaszcza ta przestrzeń facebookowa jest ważna, bo przecież mówiłaś o tym, że w Brylece jest przestrzeń, gdzie te prace są wywieszone, ale rodzice czy zainteresowani mogą oglądać również to wszystko w internecie.
Tak.
Także bardzo dziękuję za tę rozmowę. Mam nadzieję, że dostarczyliśmy Państwu wszystkich najważniejszych informacji o tym, co będzie się od października działo w Światowidzie i zapraszamy bardzo serdecznie do Centrum Spotkań Europejskich Światowid w Elblągu.
Dziękuję również.
Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Pasmo kultury.